W ubiegłym roku obchodziliśmy dwudziestolecie firmy. W tym roku I S E obchodzi dwudziestolecie swojej imprezy. Razem idziemy łeb w łeb, jeżeli chodzi o lata. Wspólnie je spędzamy. My przyjmujemy wiedzę i informacje o nowych technologiach, nowych dostawcach, nowych producentach. Co roku na tych targach pojawiają się nowi dostawcy, nowe rozwiązania i przyjmujemy nowe informacje. Na tych targach spotykamy się z naszymi dostawcami, producentami, a także nawiązujemy nowe kontakty, które są dla nas bardzo cenne. Na każde takie spotkanie przyjeżdżamy z nowymi planami, z nowymi informacjami od klientów, potrzebami. W każdym roku znajdujemy rozwiązanie dla naszych klientów i już wracając z imprezy mamy nowe pomysły, nowe rozwiązania, które kierujemy do naszych klientów i wdrażamy w najbliższych miesiącach, latach.
Czym dla nas jest I S E? Przyjazd na I S E rozpatrujemy zawsze w dwóch kategoriach. Pierwsze to jest, żeby naszemu klientowi zaproponować zawsze jak najbardziej aktualną ofertę, bo gdzie jak nie tutaj, e, mamy dostęp do najnowszych technologii, do najnowszych trendów. Natomiast e, z punktu widzenia naszych klientów również istotną jest e, możliwość nawiązania kontaktów e, z, bezpośrednio z producentami, bo nawiązanie kontaktu z producentami to również dostęp do szerokiego portfolio, do dobrych warunków handlowych, które później jesteśmy w stanie naszym klientom zaproponować. Czego możemy się spodziewać po tegorocznym I S E? Przede wszystkim, idąc zgodnie z trendami, L E D-y. L E D-y to jest coś, co robi się coraz większe, coraz jaśniejsze i ma coraz większą rozdzielczość. Od zastosowań zewnętrznych, wewnętrznych, poprzez coraz bardziej modne transparenty, które również widzimy tutaj na wejściu do e, budynku. Drugi taki trend, który spodziewamy się tutaj zobaczyć, to przede wszystkim rozwój dalszy wszelkiego rodzaju M T R-ów i rozwiązań do sal konferencyjnych pod kątem wideokonferencji.
Targi I S E są mekką rozwiązań dostawców. Jestem przekonany, że po targach I S E jesteśmy w stanie przywieźć do nas do Gdyni na kolejną edycję Audio, Video and Collaboration rozwiązania, które będą mogli Państwo zobaczyć, dotknąć i przetestować we własnych rękach na własne potrzeby.
W tym roku otrzymaliśmy w Hard Rock Cafe w Warszawie nagrodę A V D S Awards za najlepszą imprezę roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. W tym roku wiemy, że impreza I S E otrzyma nagrodę A V D S Awards i serdecznie im gratulujemy za to. Mam nadzieję, że będą targi się rozwijały i będą przyjmowały coraz więcej osób i coraz więcej producentów. Technologia idzie do przodu, nie możemy stać w miejscu. Jak co roku z targów będziemy wracać na pewno z głowami pełnymi pomysłów. Zapraszamy naszych klientów, dostawców, partnerów do dalszej współpracy i rozwijania, e, się. Jeśli jesteś zainteresowany nowymi technologiami, mamy je dla Ciebie, zapraszamy serdecznie, kontakt do nas przez social media. Dziękujemy bardzo i zapraszamy do współpracy.